Dobra, skończyło mi się nagrywanie. W ogóle zakończyliśmy film z Cezarem. Skończyło, może tak będzie łatwiej.
Dzień dobry.
Skończyło mi się jakby miejsce na pamięć. Zakończyliśmy film, ale jeszcze mamy w planach takie zrobić przejażdżki po mieście.
Po mieście.
Znaczy po moim mieście, bo Cezar jakby przejechał do mnie.
No.
Ty, czekaj, a jakbym tak wrzucił?
Tylko może gdzieś indziej, bo to się obecnie częściej zaraz pospada.
Ta i patrz, patrzcie, nie, pa, o, i Parkinson już, nie? <laughs> Nie, dobra, bo...
Ale czekaj, czekaj, dobra, czekaj, tylko jedźmy gdzieś może na bok, bo ja sobie mam uchwyt do telefonu.
O! Ty, to by było dobre.
Na przystawkę. Tylko by się gdzieś tam ustawiło, żeby było nas widać dwóch.
O, ty. No, dobra, spoko.
Nawet tylnią kamerą mi się złapało, bo wtedy było wtedy 4K.
O, a, kurwa!
O, 4K, o kurde, powodzi się.
<laughs> Kurwa, kurwa, 4K, kurwa.
Kurde, sąsiad tego nie ma.
<laughs> Masz to w Polsce. <laughs> Masz to w Polsce 4K? Nie masz w Polsce 4K.
No właśnie, w sumie w Polsce zbyt nie ma 4K. Od tego zacznijmy.
<laughs> Teraz załapałem, o co chodziło. Ej, na pobocze, kurwa. Dobra, to my się widzimy za chwilę.
Dobra.
Patrz. I dwóch Januszy jedzie autem, nie?
No, może nagrywanie. Czy nie, nagrywa się.
Jej, nagrywa się.
Dobra.
Ej, Janusz vlog.
Kurde.
<laughs> Kurwa. Ej, ale to...
Ale powiem tak, teraz się nie śmiej, bo ja sobie mam na drugie Janusz. Ja jestem Wojciech, Janusz, Cezary.
<laughs> No to tutaj już prawilny Janusz siedzi w aucie.
No właśnie.
No. Tylko nie wyglądasz jak nosacz.
Dobra, ja tego nie skomentuję.
No tak, ale no... Ty, to w sumie może podczas jazdy nawet możemy odpowiadać. Ej, ale to by było dobre, jakby robi nawet takie vlogi z jazdy.
No, bo powiem tak,
Znaczy vlogi, ale takie live streamy jeszcze. Vlogowe.
no, ale powiem tak, pierwszy vlog, czy może nie pierwszy, ale jeden z pierwszych takich właśnie, gdzie Q&A robiłem w aucie.
Tak?
Tak, że nie w tym, tylko w Ibizce. Jeszcze.
A to nie był ten taki, co ty wracałeś kiedyś z pracy wieczorem?
Tak, to właśnie głównie wtedy nagrywałem. Jeszcze w sumie nie, pierwszy to był przejażdżka po mieście, jak sobie jeździłem po prostu luźno po mieście z kamerką włączoną.
Mhm.
I to był właśnie mój pierwszy vlog taki w aucie i to zresztą też przyjęło się dosyć dobrze, co pamiętam. Bo ludzie dalej chcieli w aucie nagrywać, więc nagrywałem dalej jakieś tam...
Mhm.
Chciałem nagrywać vlogi, a to były jakieś takie bardziej informacje, się typu, jak wracałem z pracy do domu i tam no, coś po prostu mówiłem, co się dzieje.
No, no, no.
Ale no.
To ja ciebie zapytam.
No dawaj.
Jak podchodzisz do używania telefonu podczas jazdy? Czy sam go używasz też? Czasami?
Mam tutaj właśnie uchwyt specjalnie na telefon, na wysokości tak mniej więcej kierownicy, żeby móc sobie właśnie kooperować.
No.
I głównie używam go po to, żeby sobie puścić muzykę przez radio, czy jakoś tak, po prostu muzykę z telefonu, ze Spotify'a.
Mhm. Mhm.
Ale ogólnie używanie telefonu podczas jazdy nie dziękuję. Głównie dlatego, że to jest niebezpieczne. To jest niebezpieczne.
No tak, tak. Rozprasza bardzo.
Dokładnie, jak już gadam nawet przez telefon, to tak rzadko gadam przez telefon, bo tak nikt do mnie nie dzwoni. Ale jak już gadam, to właśnie po to mam tutaj między innymi zestaw głośno mówiący i Tyle.
No i no w sumie i to jest prawidłowe, także jak wy będziecie mieć samochód albo jak jedziecie z kimś, to zwróćcie uwagę, żeby nie używał telefonu podczas jazdy.
Dokładnie, jak już to wy musicie tym telefonem, żeby na przykład, nie wiem, jeśli go trzymać, albo będziecie po prostu za niego gadać po prostu przez telefon.
Tak, tak, dokładnie, bo no to jest wasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo kierującego i wszystkich, którzy z wami jadą.
Dokładnie.
Jakby, a jak macie możliwość, właśnie tak jak Cezar sobie przymocowania telefonu, no to to jest o wiele wygodniejsze niż takie.
No, a tak samo można telefon podłączyć do radia nie tylko, tak na przykład ja mam, bo tu mam specjalne radio, gdzie mam Bluetootha, od radia mam odprowadzony głos, ten mikrofon, żeby móc gadać.
No pewnie.
Ale są na przykład inne, tańsze rozwiązania, gdzie na przykład sobie kupujecie adapter podłączany do zapalniczki i też na przykład możecie połączyć przez jacka, albo też przez Bluetootha, zależy jaki to jest adapter i falami radiowymi przekazujecie wszystko do radia.
No. Ta. Albo macie coś takiego też, że niektóre radia mają jeszcze złącze AUX. Kupujecie sobie AUXa i podłączacie sobie jako słuchawki.
Dokładnie.
Znaczy, no, wiecie, o co chodzi.
No jako AUX, po prostu jako AUX.
No.
Dobra, to może teraz ja.
No, dawaj.
Czekaj. Mam... Okej, miałem pytanie, ale zapomniałem. <laughs>
<laughs> O kurde, chciałeś mnie o coś złego zapytać.
No, bo ja go zapomniałem.
<laughs> Powiedzmy jakby widzom, jak my się poznaliśmy w ogóle?
O, to jest bardzo dobry pomysł. No to kto zaczyna historię?
To jest dobre pytanie, dobra. Kurde, ty czekaj, jak to było?
No ja pamiętam to tak, że chyba mi tam napisałeś pod jednym z filmów, czy możemy coś razem nagrać.
Może... Było chyba coś takiego, no.
A ja napisałem spoko, gdzie, kiedy, jak, po co i dlaczego.
<laughs> Tak, a ja się w ogóle tego nie spodziewałem, bo powiem, wytłumaczę wam dlaczego. Dlatego, że to było wtedy, jak ja jeszcze nie znałem Hogatego i to było, jak ja jeszcze nie znałem Cezara. W ogóle nie znałem nikogo z tej ekipy i to było na takiej zasadzie, że Cezar miał wtedy, miałeś to chyba 7000 subskrypcji?
No już jakoś bardziej 5.
5, w każdym razie. Cezar miał wtedy 5000, a ja miałem może ledwo z 200. I tak, ja już od dawna oglądałem ciebie, Hogatego i resztę ekipy. I to by było tak, że tak myślę, a może bym coś nagrał, może bym jakoś się kiedyś wkręcił w ogóle, może, nie wiem, jakiś fajny kumpli bym też poznał. No i tak się zaczęło, że właśnie zapytałem Cezara, no i jakiś czas później coś tam zaczęliśmy gadać, chyba jakoś tak było.
No.
Zaprosiliśmy się chyba na fejsie nawet, czy gdzieś tam zgadaliśmy się na Steamie też, czy na TeamSpeaku jeszcze nawet.
No jakoś tak to było.
I chyba zaczęliśmy od takich luźnych gierek, po prostu sobie graliśmy razem.
CS-y.
Ta, CS-y, Rocket League i tak dalej.
Rocket League.
A później jakoś tak wyszło, że zaczęliśmy nagrywać wspólnie, ale tak wyszło, żeby tak całą ekipowo zaczęliśmy nagrywać właśnie ja z tobą i chyba z Hogatym.
Nie, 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 z Hogatym razem nie nagraliśmy, to było bardziej tak, że...
Nie? Nie? Już nie pamiętam.
Bo nie tak, raz się przyzwyczaiłeś, przyznam, jak, że tak sobie powiem, stwierdziłem, że z tobą nagram.
No.
To było bardziej coś tego typu, że dobra, sobie obczaję twój kanał, patrzę, masz film z Hogatym. Dobra,
Czekaj, to tak było?
tak. Tam Hogaty miał film z tobą, jakoś tak to bynajmniej było. Tak, a dobra, czyli jesteś znany, no to dobra.
No. <laughs> Czyli jesteś znany.
No to... A gdzie jesteś znany, że po prostu to ktoś, kogo ja znam, zna ciebie i że nagrywałeś się, no to dobra, to spoko, no to czemu nie nagrać?
No. No. No.
Zawsze jakichś nowych kumpli można poznać.
No pewnie, że tak. A w sumie historię z Hogatym może pewnie niektórzy znają. Może, albo jeśli niektórzy nie znają, to ja szybko tak wytłumaczę, bo to była śmieszna sprawa. Kiedyś Hogaty miał streama z Rocketa. Ja tak wbiłem sobie na tego streama i napisałem siemanko. No i Hogaty przeczytał mój komentarz na streamie i no siema The Pajlok. I za chwilę jakieś 2 minuty później The Błażej, nie? I ja tak taki wmurowany siedziałem przed tym komputerem, takie o co chodzi, nie? A później się okazało, jak już zacząłem jakiś czas później, dosyć długi czas później z Hogatym gadać, bo zgadaliśmy się też na jakimś streamie i poszliśmy na taką różną gierkę w Rocketa i Hogaty mi <laughs> opowiedział, że kiedyś chyba jakoś przelotem był na moim kanale. Przelotem był na moim Instagramie i tak się zastanawiam, ten gościu mnie stalkuje! <laughs> I tak się zastanawiam, o kurde, o co tu chodzi, no. No i taka historia, poznałem tak Hogatego. Później powstały takie właśnie filmy jak Rocket, jak 5M, jak GTA 5.
A to, tego to ja nie wiem.
Kilka nagraliśmy. Z tobą nagrałem dużo Rocketa, pamiętam.
No, dużo Rocketa, trochę CS-a i ich...
Dużo Rocketa mieliśmy. Oj tak, no. Z taktyki Aidena. <laughs>
Tak, taktyki Aidena.
A to było, no.
To były dobre taktyki.
Tak. Trzeba to powtórzyć.
Będzie trzeba to powtórzyć kiedyś. A ogólnie znana historia, którą też wszyscy znają, jak ja się poznałem z Hogatym, bo to też każdy vlog, każde pytanie, to każdy się o to mnie pyta. Wbiłem po prostu na live'a, zapytałem się, czy można dołączyć do ekipy, to kazał mi napisać podanie, złożyłem podanie, kazał mi potem wejść na TeamSpeaka, zagadać do rekruterów, którzy po prostu rekrutowali ludzi do ekipy. Pogadałem chwilę z Koblem, pogadałem chwilę z Bartkiem. O, zielone, mam nie zauważyłem. <laughs> Dostałem się do ekipy po prostu i potem jakiś czas później zacząłem tworzyć mapki do GTA.
W sumie pod odcinki, nie?
Pod odcinki, właśnie głównie pod odcinki. I tak wysłałem do Hogatemu i tak w sumie jak zagra to fajnie, jak zagra to ciul z tym. Tak mówi, ten nagle do mnie pisze, że będzie nagrywał moje mapki, czy nie chce wystąpić na odcinku. No to dobra, spoko, czemu nie?
O. I co, i tak się zaczęło?
I tak się w sumie zaczęło pierwsze gadanie z Hogatym, potem jakieś tam właśnie większe nagrywki, coraz więcej tego, coraz więcej. I co, w sumie w tym roku, nie w tym roku, rok temu na Game Onie pierwsze spotkanie z Hogatym, po prostu na wyjeździe.
W tym roku na zjazd do niego pojechałem, no, zlot motocyklowy. Tak w sumie można powiedzieć cała historia moje poznanie z Hogatym tak na in real life.
Tak. No, tak to wyszło. A nasze spotkanie in real life zaczęło się od tego, że po prostu dobijaliśmy deala z Cezarem. Nie, nie są żadne dragi, nie?
Dokładnie.
Żeby nie...
Nie, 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 nie.
Nie, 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 ale nie, to w filmie tego nie powiem.
To... Bo nie wolno.
<laughs> Nie wolno. Nie, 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 nie.
Nie, po prostu, że tak powiem, to jest nasza tajemnica, no po prostu, że tak powiem...
Ta. Niech to zostanie YouTube'owym memem.
Dokładnie.
Zastanawiajcie się całe życie.
Ja powiem tak, no... Jestem sponsorem PAJLOKa. <laughs>
<laughs> Ja pierdzie i Wykryto upadek. O kurwa. Dobra, wracamy, upadek telefonu.
O, żółw.
Dobra. To tam jak będziesz jechał, to w lewo byś zakręcił, wiesz?
Nie ma sprawy.
Zrobimy takie kółeczko.
No, ale najwyżej się potnę.
Ja to się cały czas nagrywam.
Tak jak mówię na samym początku filmu, bo ty nie wiesz, a nagrałem sobie na samym początku wstęp jeszcze w aucie, jak sobie jechałem.
Mhm. Mhm.
To jest Oppo Reno 2Z, bardzo fajny. Zapewne będą jakieś do niego linki w opisie, więc możecie zobaczyć.
Tak.
Telefon kosztuje 1700 zł jakoś, więc też jakoś drogo nie jest, a patrząc na flagowce, no tak jak mówiłem, dwa razy więcej trzeba dać.
Tak, ale w dobrej cenie jest nim, ja też myślę, że warto go kupić. Może zróbmy tak, że po prostu jakby linki do sprzętu, którego używaliśmy w tym filmie, po prostu będą u mnie w opisie, czy tam u Cezara nawet też.
No.
Bo Cezar nagrywał swoim Oppo, a ja nagrywałem swoim Samsungiem Galaxy S7.
Szajsung.
Ty kurde. Tyle lat po premierze S7, a ten telefon nadal daje radę. Może nie daje rady aż tak w grach, bo jakby ja telefonu nie używam do grania, ale jakby do codziennych aplikacji, czyli jakby wiecie, Facebook, Messenger, Instagram, YouTube, czy no cokolwiek, no to jak najbardziej mi to odpowiada, nie zacina się w zasadzie.
No ja powiem tak, ja już ten telefon troszkę testuję. Gram sobie na nim w GTA 3, jakby ktoś...
O!
No, super fajna gierka jak na telefon.
No.
I powiem tak, jedyne kiedy mam lagi, to jak to jeśli ktoś w ogóle grał kiedyś w GTA 3 i było to takie ładowanie między mapami. No tylko wtedy mi się zacina.
Tak, tak, tak.
A tak to w ogóle, albo po prostu przy jakimś większym renderu, gdzie nagle na raz się respi ze 100 NPC-ów aut i tak dalej.
No, znaczy jakby musisz sprawdzić sobie San Andreasa jeszcze na nim.
Wiem, będę ogólnie chciał przejść większość może tych części GTA, które są na telefon dostępne.
Ale wiesz co, ja się zastanawiam, bo tyle lat po premierze też GTA 5 i oni nadal ładują do GTA, to wszystko do GTA 5 i to ma sens.
Bo ciągle z tego zarabiają.
No. Ty, skąd ty wiedziałeś, gdzie jechać?
No nie wiem.
<laughs> Ja już miałem mówić, skręcaj w prawo, a ten skręca.
O, bo mam też fajną miejscówkę, gdzie możemy się zatrzymać i pogadać jeszcze w aucie.
Okej.
Znaczy, bardziej koło mojego domu, bo tam jest duży plac i tam można się fajnie zatrzymać i tam jakby nie ma szumu miasta, nie ma niczego, co mogłoby przeszkadzać. To też chodzi o to, żeby jakby, bo wy słuchacie, nie? Bo wy powinniście chyba słuchać.
No raczej powinniście tego słuchać.
Jeśli chcecie.
Bo to jest w końcu vlog.
Vlog, jeśli
To się oglądając się słucha.
tak, tak, nie, znaczy nie musicie oglądać, ale musicie <laughs> słuchać.
No właśnie.
Albo powinniście oglądać, ale nie powinniście. Nie, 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 tego nie było.
Nie. Nie, bo to bardziej jest przy gameplayu.
Tak.
Oglądasz, a nie słuchasz.
Tak.
To sobie na przykład włączasz do obiadku.
Żebyś wiedział, jak gameplay oglądam do jedzenia. Tak samo na przykład materiały na TV gry.
No tak samo.
O, napiszcie, jeśli oglądacie TV gry. I tego mądrego w okularach. Nie mnie, ja nie jestem mądry.
<laughs> Autodis?
<laughs> Autodis, tak. Tak, Autodestroyed. <laughs> Premiera GTA 5 na PC była 2013?
No. Nie, na PC-ty była w
13 chyba, a nie, albo 14, 15?
2015. 15. Gdzieś początek 2015, a na konsolę 13.
No. 2013 było. Tak, i w każdym razie, zobaczcie, ile czasu, ile lat to minęło i ta gra nadal jest wspierana. I zastanawiam się, czy w ogóle jest szansa na jakby wyjście GTA 6, bo.
I jest szansa na wyjście GTA 6. Ogólnie już tutaj tobie odpowiem i zapewne widzą też.
No.
GTA 6 ogólnie jest już tworzone chyba od roku albo dwóch. Jest tworzone.
A jest jakieś potwierdzenie tego?
Są wycieki, że tam gościu tworzył auta do GTA 6.
O!
No, bynajmniej już w Rockstarze nie pracuje.
No.
<laughs> No, bo wyszły wycieki. Ale bynajmniej co? Tutaj.
Tak, tutaj.
Bynajmniej co? GTA 6 jest już powoli tworzone.
No.
A jeśli chodzi o to, że cały czas GTA 5 sprzedają, to są pieniądze, to są po prostu pieniądze.
Tak, cały czas pieniądze.
Tutaj to innego powiedzenia, po prostu.
Mhm. No i tu.
Co to tam?
Nie, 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 tu prosto drogą, nie?
No.
I ta.
Bynajmniej chodzi o to, to na przykład kiedyś kupowałeś Sharka, tam początkiem GTA, miałeś te 8 milionów za najdroższego Sharka.
No. Mhm.
Bynajmniej kupując sobie najdroższego Sharka, miałeś te 8 milionów i Jezu, ile to jest hajsu, kupię sobie to wszystko, a teraz
A teraz 6 milionów, dobrze mówię?
8 milionów i to, no, kupuję sobie jedno auto i
8 milionów to jest tyle co nic. O, ojej! Kurwa!
no, teraz mając te 8 milionów to jest takie, przydałoby się z 16, z 20
Tak, to tak samo jak za 8 milionów, co wy możecie kupić za 8 milionów?
w GTA.
W sumie samochód, tuningować go dobrze i to chyba tyle.
No i zostanie ci jakieś ochłapy, żeby na przykład sobie kupić mieszkanie, bo ci już zabrakło miejsca.
No. Ale takie średnie mieszkanie, tak, albo nawet lipne chyba.
No jakieś z tych starych, z pierwszej aktualizacji.
No i to na tyle, nie?
No. No bo na przykład kupujesz sobie Sharka na 8 milionów, kupujesz budynek, który jest nowym DLC, Ten najtańszy, robisz go i masz jeszcze może z 4-3 miliony, żeby coś sobie dokupić.
Bo.
I tyle.
No, dokładnie tak. Tak, dokładnie. No i to jest cały czas skok na kasę.
I to jest skok na kasę.
Bo oni cały czas na tym GTA 5 zarabiają, bo puścili Red Dead Redemption.
Dokładnie.
No, znaczy, może nie będę się wypowiadał na ten temat, bo ogólnie śmieszna trochę była ta premiera. Ta gra jest trochę śmieszna. Pod względem wymagań trochę mi się wydaje, że to jest takie.
Powiem tak, jeśli chodzi o kompy, nie jest aż tak dobrze zoptymalizowane, jakby mogło być.
To już. Tak, właśnie o to mi chodzi, że jakby ona trochę wybiegła z wymaganiami do przodu za bardzo, bo nie, jakby na ten moment ludzie nie posiadają takich dobrych komputerów, żeby w to grać przyjemnie po prostu, na przyjemnych detalach.
Do przodu. No. Ja nawet powiem, na moim kompie gram średnie, wysokie i to jest, no w sumie obecnie mam drugi rozdział, czyli wiosnę.
Mhm.
Na tej trawie ja mam 14 klatek. Nawet jak sobie zmniejszę na te najniższe ustawienia, że gra wygląda, jakby ktoś wziął farby, zmieszał, wylał, o i macie grę.
No.
No, że tak to wygląda, to mam wtedy może jakieś 20.
A ja na swoim komputerze chciałem ją odpalić.
No właśnie, a ja mam problemy.
A ty masz GTX 1060?
Nie, ja mam GTX 1060.
No.
No, dobra.
No. A ja mam 750, to wyobraźcie sobie, ja bym już dawno lądował na Księżycu. <laughs> Jakby mnie wysadziło z tym Intelem jeszcze pod maską.
O,
No, ale nie. Fanboje Intela tutaj łączmy się.
Intel jest dobry.
Plujemy na AMD. <laughs>
Chociaż ja ci powiem, że ostatnio jak widziałem, to dużo ludzi bierze AMD.
Tak, bo AMD podobno teraz wygrywa, bo niby więcej rdzeniów, ale jakby jest wydajniejszy w grach. Znaczy wydajniejszy w aplikacjach, ale mniej w grach i
No, to jest Intel, to jest AMD. On ma to do siebie, że potrafi obsłużyć kilka aplikacji naraz, ale nie potrafi...
jakby niekoniecznie w grze tego wykorzystać.
Tak, bo co on ma więcej... To, że ma więcej wątków od rdzeni, tak? Tak, dobrze mówię, tak.
Tak.
To jest na jego plus, żeby zwiększyć sobie obliczenia, bo wtedy więcej obliczeń jest zrobionych, ale on ma ich 6 rdzeni i 12 wątków.
I 12 wątków.
To jest tak w sumie 1 do 2, to spoko, bo
Tak, bo jakby na jeden rdzeń się rozkłada jakby dwa razy więcej tego wszystkiego, no.
dwa wątki. No, więc jest spoko, ale Intel ma to do siebie, że on ma troszkę wydajniejsze to liczenie.
Tak.
A znowu AMD dzieli to sobie wszystko na, że tam jeden rdzeń z tymi wątkami sobie bierze jedno zadanie, drugi bierze to, on sobie po prostu dzieli, a Intel po prostu wszystko daje na jedno.
Tak, ma lepszy. Tak. I to się przekłada na lepszą wydajność w grach, ale mniejszą wydajność w aplikacjach.
Dokładnie.
Z tym, że moim zdaniem chyba jak ma się Intela, to na Intelu jest lepiej obrabiać filmy.
Nie, na AMD.
Mówisz? Chyba że tak.
No, na AMD jest lepiej, bo mówię ci, AMD może sobie wtedy obrabiać film, on się będzie tak samo obrabiał na Intelu, tak samo szybko mniej więcej.
Ale chyba odtwarzanie go będzie wolniej.
Ale na przykład sobie wtedy możesz zacząć robić miniaturkę na Intelu, niezbyt.
Mhm. Znaczy, ja cały czas pamiętam, jak renderowałem, jak ja robię filmy w 4K i 60 klatkach i u mnie to jest o tyle komedia zawsze przy montowaniu i przy renderowaniu, że kiedy film się renderuje, to u mnie procesor leci na 99%. W tym czasie ja odpalam Photoshopa, I z 8 giga RAMu, uwaga, 8 giga RAMu, <laughs> Cezar się śmieje. <laughs> Z 8 giga RAMu robi się 200 mega wolnego, gdzie Premiere Pro ma 3 giga zajęte, jak nie 4. Photoshop już 1 giga i Windows kolejne swoje. I 10-minutowy film się renderuje godzinę.
To nie, to ja zwykle jak...
Aż się odpiął, kurwa.
A świetne... Nie, jak ja ogólnie renderuję film, to jak mam tam te 25-minutowy film, no to on się renderuje jakieś 30 minut, ale wtedy nic, po prostu nic nie robię, tylko jedyne co robię, to siedzę i gadam z ludźmi na TS-ie, albo sobie idę coś zjeść, albo oglądam internet na telefonie, ale po prostu komputer tylko co robi, no to renderuje film, nic więcej po prostu nie robi.
To było... Ale wyobraź sobie, że ja znalazłem dobrą drogę do tego, jak przyspieszyć takie renderowanie, bo kiedy renderuję film z gry, ogarnąłem coś takiego, że kiedy renderuję film z gry, jakby ten film z gry, teoretycznie on jest w Full HD i 60 klatkach, więc to nie jest jakiś wymagający materiał, nie jest jakiś ciężki, ale ogarnąłem, że można renderować błyskawicznie film, nawet o 3 razy, 5 razy szybciej, używając jakby zintegrowanej karty graficznej w Intelu na przykład, bo jak kiedyś renderowałem film używając procesora, on cały czas na 100% mi leciał i się gotował jak diabli.
No.
Kiedy przestawiłem renderowanie na kartę graficzną procesora, no, gdzie film 10-minutowy, przykładowo, renderował mi się właśnie przykładową godzinę, taki Full HD z gry na przykład, no to tak teraz mi się renderuje około 11 minut, przy 10 minutach. Także to jest kurde taki boost, że no ja ci będę musiał któregoś razu to jakby powiedzieć, bo znaczy powiedzieć, jak to ogarnąć, bo chociaż chyba pewnie sam będziesz wiedział, bo kurde zyskałbyś na czasie i wtedy procesor nie jest obciążony.
To fakt. Ale się renderuje film tyle, ile mniej więcej trwa.
Cezar, w sumie, dobra, Cezar ma lepszy, powiedzmy szczerze, Cezar ma lepszy procesor niż ja, więc...
Co? No powiem tak, jak ostatnio patrzę na cenę tego procesora, to on trzyma swoją cenę. On w chuj trzyma, bardzo trzyma swoją cenę. <laughs>
<laughs> A i tu jest kamerka, o, tu, to.
No. Tak, tu jest kamerka. Tu. Takie wysuwane coś.
No.
Ogólnie, nie wiem czy wiecie, ale w tym telefonie jest wysuwana przednia kamera.
Tak, podobnie jak ma Samsung A40, A70, ale to jest bardziej dyskretniejsze, wiecie, bo to jest taki mały pypeć, właśnie, bo to jest taki myk, wiecie, jak jesteście w aucie i macie zaparowane szyby, mimo że auto macie zamknięte i w ogóle, to weźcie sobie nadmuch na szyby, skierujcie, odpalcie po prostu ten nadmuch, albo otwórzcie okno podczas jazdy i wyjdzie na to samo.
No.
To jest taki lifehack życiowy.
Ale wiesz, że o tym większość kierowców wie.
Ale może niektórzy nie wiedzą, młodzi kierowcy, którzy dopiero będą jeździć. <laughs> Ja pierdzielę.
O. Nie, co do tych zielonych listków, to jest dla mnie trochę śmieszne, bo tak naprawdę nowy kierowca nie będzie miał swojego auta, no chyba że faktycznie ma hajs i sobie kupi nowe auto, chodzi dla siebie auto, a tak to raczej będzie głównie jeździł autem rodziców, więc co?
No.
Ma nakleić sobie zielony listek na auto rodziców, albo nie wiem, bierze od dziadka, czy tam od kogoś auto, co ma sobie nakleić zielony listek, bo jedzie teraz autem i za każdym razem zdejmować, bo już tym autem przestaje jechać?
Mhm. No. Tak. Przecież to by było bez sensu, taką naklejkę zdzierać z szyby.
No właśnie.
Szkoda szyby.
To raczej być szkoda naklejki.
No tak, więc lepiej jeździć bez listka.
No.
Bo kiedyś chyba był nawet wymóg taki, żeby jeździć.
Byłem i znowu wraca.
Ale nie, no jakby nie patrzeć, no to powiem, że no w 2020 mam zamiar zdać prawko w końcu.
W końcu.
Także jak minie was gość, który będzie jechał jak popieprzony, to znaczy, że ja.
Tylko pamiętajcie, to ma być gdzieś na Dolnym Śląsku, więc...
Kiedyś Cezara wezmę na przejażdżkę, ale czy wróci?
Ja wrócę, nie wiem, czy ty wrócisz. <laughs>
<laughs> No tak.
No tak, ale nie, pewnie z pierwszej jazdy moim nowym samochodem kiedyś też będzie, bo nie, ale tak, nie, tak szczerze mówiąc myślałem nad terenówką Clio.
A co to będzie jakiś Bentley?
Dwójką.
A spoko, spoko.
Albo jedynką nawet.
Ja miałem jeden całkiem pierwszy wypust, ten cały naprawdę całkiem pierwszy wypust.
Mm.
Spoko auto, bo tam całe elektroniki, no chyba że poprzedni właściciel nawpycha tyle, że
<laughs>
akumulator musisz 3 razy w ciągu roku wymienić.
To nieźle.
No co, ja podjeżdżałem sobie moim autem pod dom, szedłem do domu, brałem kable, rozrusznik na balkon, chodzi rozrusznik, prostownik na balkon i kablami do auta, albo po prostu przedłużaczem do auta, rozrusznik pod auto i do akumulatora, żeby naładować przez dzień.
No. Ja pierdzie.
Miałem tam tyle elektroniki, że miałem radio, które w ciul prądu brało, głośniki, które dosyć mocne były, alarm, centralny zamek i czujnik cofania, które nie były w tym aucie w ogóle. Tego w ogóle tam nie powinno być, tych rzeczy, a to miałem.
Mhm. To wyobraź sobie, że my z bratem, jak już rozmawiamy o elektronice. Mój brat ma Opla Astra F, dosyć rzadki model w Polsce, z tego co mi się zdaje, bynajmniej, mogę się mylić, ale on kupił sobie coś takiego jak ty masz właśnie, bo ty chyba to kupiłeś, tego nie ma fabrycznie.
Tak, dokupiłem.
I ten, kupił sobie właśnie radio z panelem dotykowym, do tego dokupił sobie jeszcze ramkę do rejestracji z kamerą cofania i w ogóle chciał...
Ja mam bez ramki, ja mam samą kamerę cofania.
Tak?
No.
Nie widziałem jej nawet z tyłu. Znaczy ja wiem, ale nie bo nie masz zapłon, tylko że...
A teraz nie włączę. To no.
O.
Yeah.
No, ale chodzi o to, że jakby kupił sobie ramkę do rejestracji z kamerą cofania i chciał to wszystko połączyć. Siedzieliśmy nad tym samochodem 3 godziny, bo mieliśmy problem z wpięciem się do wstecznego i w ogóle kombinowaliśmy jak ja pierdzielę. Co jak co, zamontowaliśmy, wszystko niby działało, tylko że problem w tym, że ta ramka nie była jakby dostosowana do rozstawu jakby tych śrub, którymi się wkręca i ona wisiała dosłownie tak na wcisk. I on się zawsze bał, że jak jechał, że po prostu będzie jechał i mu odpadnie. I po prostu któregoś dnia powiedział pierdziele, wyciągnął to wszystko, odpiął elektronikę, zostawił sobie radio, a samą rejestrację zostawił na starej ramce, nie? I jakby 400 też poszło się trochę do dupy walić.
No ja akurat wszystko dałem specjalnie do specjalisty, żeby nie zrobił. Ogólnie miałem taki problem, że trzeba było zmieniać <clears throat> kostki, które miałem tutaj do wpięciu radia.
No.
Gość po prostu musiał je odciąć i wpiąć nowe, które będą pasować do tego radia, bo były całkiem inne.
Mhm. Ale my mieliśmy to samo, tylko że on miał o tyle fajnie, że on tych kostek nie musiał odcinać, nie? On po prostu jakby poprzepinał te same przewody.
No u mnie gościu zrobił po prostu przejściówkę.
On miał tak dziwnie to zrobione właśnie.
Wziął po prostu gościu, znalazł jakieś podobne, które ja tutaj mam i po prostu zrobił przejściówkę, żeby móc podpiąć i tyle.
Mhm. Mhm.
Tak to wyszło.
Ale wygodnie jest chyba z tym cofać czasami, nie?
Tak, tak. Jak w jakieś miejsce, gdzie nie jesteś pewien, zawsze właśnie widzisz, że mieści się czy nie. Tego lusterka się patrzy.
No bo nie oszukujmy się, w lusterkach wszystkiego nie zobaczycie.
No tak, taka prawda.
Nawet...
Szczególnie jak masz jakieś dłuższe auto i w tylnie siebie nie widzisz wszystkiego. Na przykład teraz, tak szybko mówiąc, ja z tyłu widzę łąkę, która jest od nas jakieś dobre 10 metrów, 15.
No. I tyle.
I tyle widzę w szybie.
I nie zobaczycie niczego więcej, no.
A w lusterkach no może coś tam widzę, ale nie widzę, co jest dokładnie za autem, czy walnę w jakiś słupek, czy nie walnę.
Mhm, dokładnie. I potem wy możecie za to płacić, bo wasza wina.
No właśnie.
No, a taka kamerka jest naprawdę spoko.
No dobra, to co, to my chyba skończymy to, bo tu w sumie już.
No to w końcu wyłącz to nagrywanie.
No to siema.
<laughs> To cześć.